Cześć, z tej strony Tomek i dzisiaj tylko takie shortowe coś. Przyszła do mnie paczka, przyszła do mnie paczka, w której Mateusz z kanału GinginWatches odesłał mi seryjkę, którą mieliśmy okazję wspólnie dla Was niejako omówić, czy przedstawić nasze opinie, troszeczkę prawdopodobnie rozbieżne, znaczy na pewno rozbieżne w patrzeniu na ten zegarek, choć nie co do samego zegarka, a raczej, jak się okazało finalnie, co do tego, gdzie i jak jest wypozycjonowany finansowo. Ale to nie wszystko, że Mateusz odesłał mi tą seryjkę, bo w tym pudełku powinien być też zegarek. Zegarek, który jest zegarkiem, czy tego chcemy, czy nie, w pewien sposób ważnym. Zegarkiem, którego nigdy nie udało mi się spotkać na żywo, do którego nie udało mi się nigdy mieć w rękach. I bardzo jestem ciekaw swojej własnej reakcji pierwszej na to, gdy wyjmę go z pudełka. Bo myślę, że to jest obrazoburcze. Zapraszam. Bez dalszego zwlekania biorę w łapę nóż, wydobywam to z tegoż oto kartonika i patrzymy, co tam w środku i co mi przyjdzie do głowy, gdy ten zegarek zobaczę pierwszy raz fizycznie na żywo, w, że tak powiem, w swoim prawdziwym jestestwie. Odwijamy, odpakowujemy. Wróciła omawiana seryjka. Mam nadzieję, że materiał, który o niej powstał, Wam się podoba, przynajmniej w połowie tak jak mi podoba się ten zegarek, bo wtedy to już jest absolutny, nie tylko YouTube'owy, ale generalny sukces. Ale dzisiaj, dzisiaj nie o tym białym, ślicznym cudaku. Teraz wyciągam coś, czego nigdy nie macałem na żywo, w swojej oryginalnej formie. Moonswatch. Moonswatch. Przyznam się, że teraz z głowy to nawet nie do końca wiem, jaka to jest konkretnie referencja, typ, nazwa, model. Generalnie, czy która planeta Układu Słonecznego jest dzisiaj w moich rękach. To jest absolutnie pierwszy raz, kiedy mam Moonswatcha fizycznie w łapkach. Jest to moje całkowicie, absolutnie Mission to Jupiter. Piękne, piękne. I powiem Wam, że spodziewałem się, że to będzie bardziej badziewne, że użyję takiego kolokwialnego określenia. Gdzieś tam miałem przekonanie, że wyjmę z pudełka, powiem, o rany, rety, całkowite dno. Pierwsze wrażenie, takie zupełnie, zupełnie pierwsze, jest nie takie straszne.
Mateusz mnie ostrzegał, że ten pasek to nie jest nic najwyższych lotów i mam się bardzo niewiele po nim spodziewać, więc nie jestem jakoś nakręcony. Trudno zawieść tutaj w tym obszarze moje oczekiwania, ale nie jest to pasek najwyższych lotów. Dobra, takie pierwsze wrażenie, że sama koperta to nie jest nic aż tak odrzucającego. Abstrahując od tego, ile to kosztuje, bo, bo nad tym to się nie będę ani teraz rozwodził, a może, może najdzie mnie na jakąś refleksję w osobnym materiale. Założę sobie tego wariata na rękę. A ja dzisiaj, jak ostatnio dość mocno i prawie że bezustannie już teraz fizycznie tydzień, tydzień i jeden dzień nawet chyba, z Nezumi, z tym G M T. Teraz jest na bransolecie oryginalnej, która do niego jest przeznaczona z właśnie od Nezumi, takie Jubilee. I powiem wam, że to jest fajny zegarek. To jest fajny zegarek, który, który może robić taki all-arounder według mnie bardzo dobrze. Ale nie o nim. Zegarek jest plastikowy, zabawkowy i te, to nie bycie jakimś zegarmistrzowskim dziełem sztuki jest celem tego tutaj wynalazku, ale, ale autentycznie ten pasek to mogli sobie darować. Jakiś taki jest sztywny, bez sensu zupełnie, hiperplastikowy. Za to ma napisane Speedmaster, Mission to Jupiter, Moonswatch. To w ogóle chodzi? Ty, chodzi. Przyznam się szczerze, że pierwsze wrażenie o pasku jest tak złe, jak mógłbym je tylko mieć. Zresztą tutaj ukłony do Mateusza, ostrzegał mnie lojalnie, że to nie ma się czego spodziewać, ale sama koperta tego, tego plastikowego, e, zabawnego zegarka nie jest tak źle, jak myślałem, że będzie. Nie będę go prawdopodobnie jakoś długo nosił, ani szczególnie używał, tylko sobie przymierzę, bo wytrzymałość czy odporność na trudy codzienności też chyba nie jest najmocniejszą stroną tego zegarka, z tego co można było się o nim dowiedzieć, z tego co ludzie mówią, piszą i pokazują w internecie. Swatch Group, e, jakoś tak miksując ze sobą te wysoce horologiczne marki z Blancpain, Omega z stosunkowo przystępną ceną i swatchową, a nawet chyba nieco podswatchową jakością wykonania, przynajmniej tego tutaj zegarka, narobił zamieszania i to zamieszanie niewykluczone, że jest war-, było warte tego wszystkiego, bo, bo o nich mówiono. Zrobił się ruch w interesie, zrobiło się głośno, zrobiło się no tak multimedialnie, rzekłbym nawet. I nie jest to aż tak złe na totalnie pierwszy rzut oka, jak mi się wydawało, że będzie złe. Ale jeszcze sobie na niego popatrzę i może wrócę z jakimś komentarzem, bo może i warto. Moonswatch. Grube wariactwo. Dzięki Mateusz za, za pożyczenie tego zegarka. Poprzyglądam mu się, spróbuję go pofotografować. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wam też wszystkim dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że format poprzedniego materiału, gdzie w pewien sen-, w pewnym sensie kolaborowaliśmy z Mateuszem nad tematem seryjki, się Wam spodobał. No i co? Tyle. Odpakowałem pierwsze spotkanie z Moonwatchem, z Moonwatchem.
Moonswatchem. Karamba. Mam za sobą. Mogło być gorzej. Chyba dla porównania za chwilę sobie założę moją Omegę, żeby nabrać pewnego dystansu. Dzięki za dzisiaj, cześć i do zobaczenia.